Dzień dobry. Dzisiaj zmiany w zasiłkach chorobowych, które zatwierdził Sejm w czerwcu 2021 roku. Na sztandarach walka z wyłudzaczami i naciągaczami, oby tylko nie ucierpieli uczciwi. Aby udało się nam oddzielić mak od popiołu. Na pewno rząd chce zaoszczędzić sporo na zasiłkach chorobowych. Fakt jest taki, że dla wielu zasiłki chorobowe stały się jednak sposobem na spokojne życie. Obecnie zasiłek chorobowy można pobierać przez 182 dni. I można w ciągu roku pobierać płatne zwolnienie lekarskie przez taki właśnie okres. Później wystarczy jeden dzień wrócić do pracy, a kolejnego dnia wziąć kolejne, nowe zwolnienie lekarskie, ale już na inną chorobę i tak, kreatywnie działając, można na L4 przebywać cały rok. Sejm przyjął ustawę, według której niezdolność do pracy spowodowaną tą samą przyczyną czy różnymi przyczynami będzie liczona do jednego okresu zasiłkowego. Zatem płatny zasiłek będzie można wziąć maksymalnie na okres 182 dni, by zaś wziąć kolejny, upłynąć będzie musiało 60 dni. Będzie to taki okres karencji. Żadne zmiany nie będą dotyczyć kobiet w ciąży i osób chorujących na gruźlicę. Tutaj pozostaje po staremu 270 dni. Kolejna zmiana tyczy się zakończenia stosunku pracy. Obecnie po utracie pracy były już pracownik może pobierać taki zasiłek przez 182 dni. Według nowych przepisów będzie to już tylko 91 dni, czyli o połowę krócej. Jest to pierwsza zmiana po 31 latach obowiązujących przepisów. Jak kształtują się wydatki państwa, czyli ile pieniędzy ZUS w ciągu roku wydaje na zasiłki chorobowe. Widać to na poniższym wykresie. Są tutaj lata od 2010 do 2016 i dla porównania rok poprzedni, czyli 2020. W 2010 roku było to 6 miliardów 820 milionów, w 2011 7,22 miliarda, w 2012 7,82, w 2013 8,5, w 2014 8,82, w 2015 9,83, w 2016 10,61, a w roku 2020 już było to 14 miliardów złotych. Przy zakładanym planie na rok 2020 miało to wynosić około 12,5 miliarda. Stąd widzimy stały, istotny wzrost. Co prawda rok 2020 był z wiadomych powodów troszeczkę inny, jeżeli chodzi o zwolnienia lekarskie, niemniej jednak już samo założenie 12,5 miliarda jest bardzo wysokim, jest najwyższym od kiedy wypłacaliśmy zasiłki chorobowe. Niestety w najbliższych latach kolejny raz spodziewamy się zwiększonych wydatków, dlatego w jakiś sposób te koszty na pewno trzeba będzie ciąć. Czy aktualny przepis coś zmieni? Na pewno częściowo. Zmiany w zasiłkach szacowane tylko na ten rok to oszczędność dla ZUS mniej więcej na poziomie 640 milionów złotych.
Całość to na pewno dobry pomysł i godny uwagi i bardzo potrzebny, ale trzy największe argumenty przeciw to: nieodpowiedni czas, chodzi tutaj o czas wielkiego problemu, jaki mamy przez rok 2020 i być może przez 2021. Drugą rzeczą jest to, że nie każdą chorobę można wyleczyć w 91 dni oraz trudność w odróżnieniu uczciwych i wyłudzaczy.